Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Pokażę Wam zmodyfikowaną aplikację, którą ja sam zmodyfikowałem. To jest Video and TV Cast. To jest dokładnie ta aplikacja. Zmieniłem ikonkę, spolszczyłem cały interfejs i jest bardziej czytelny, przejrzysty. Zasada działania jest praktycznie ta sama, tylko dodałem inny design i dodałem spolszczenie. I zapraszam Was do pobrania. Link będzie w opisie pod filmikiem. Jeśli ktoś by miał jakieś problemy, to z zainstalowaniem ją w prawym górnym rogu tu będzie pokazane, jak trzeba wgrać tę aplikację do telewizora. No i jak na samym początku mówiłem, jest całkowicie spolszczone. Aby miał jakieś błędy, to proszę pisać do mnie na Facebooku, na moim profilu lub pod filmikiem. Zapraszam do pobrania. Dzięki serdecznie. No i cześć, do usłyszenia.